I tutaj w, po ciężkim meczu ligowym tak naprawdę, bo dużo się dzieje, jeżeli chodzi o boks seniorski, e, olimpijski. Widzimy się z wiceprezesem do spraw wyszkolenia Polskiego Związku Bokserskiego na Mistrzostwach Polski Młodziczek i Młodzików. E, tak jak wspomniałem wcześniej, dużo się dzieje, dużo jest boksu, dużo młodych ludzi chce ten boks trenować i tutaj mamy ten idealny przykład. Naprawdę sporo zawodniczek i zawodników z całej Polski.
Tak, oczywiście duża impreza, kolejna na Dolnym Śląsku, z czego bardzo osobiście się cieszę, bo pochodzę z miasta zaprzyjaźnionego z Wałbrzycha. Wspaniała organizacja, duża bardzo frekwencja, poziom naprawdę bardzo wysoki. Wprowadziliśmy system kwalifikacji do Mistrzostw Polski Młodzików i to zadziałało. Mamy
To chyba ułatwia troszeczkę.
Tak, oczywiście organizacyjnie, do tego mamy wyselekcjonowaną najlepszą szesnastkę, która walczy o tytuł mistrza, mistrza kraju. I to dzisiaj widzimy na ringu. Ponad trzystu zawodniczek, zawodników, zawodniczek, naprawdę ciekawy poziom.
Organizuje to klub Polonia Świdnica, klub z tradycjami, klub, który kocha boks i też to widać tutaj. Jest, gala jest bardzo ładnie zorganizowana, są światła, są telebimy, jest na co popatrzeć. Ci młodzi ludzie mogą zaczerpnąć tego naprawdę dużego widowiska, walcząc tutaj.
Tak, to prawda. Klub Polonia Świdnica to wielkie tradycje pięściarskie. osiemdziesięciolecie właśnie obchodzą jubileusz swój, swojego powstania klubu. Wielkie tradycje, drużynowy mistrz Polski, wiele nazwisk wielkich zawodników i to przełożyło się dzisiaj na tą imprezę. Widać doskonałe organizacje, sporo kibiców przychodzi, wielkie nazwiska. Naprawdę fajna promocja boksu olimpijskiego na Dolnym Śląsku. Tak jak mówiłeś, dużo się dzieje teraz w polskim boksie. Jeżeli chodzi o standardy, które obowiązują dzisiaj, tak ma wyglądać boks olimpijski. Polski Związek, Zarząd Polskiego Związku Bokserskiego chce, żeby imprezy mistrzowskie wyglądały jak najlepiej, żeby to było piękne wydarzenie i widowisko.
No właśnie, jest to widowisko iście mistrzowskie i myślę, że dla tych młodych ludzi występ tutaj to też wielka nobilitacja.
Tak, oczywiście, to jest najmłodszy rocznik. Tutaj wszystko się zaczyna dla wielu, wielu przyszłych mistrzów, ale rywalizacja pokazuje, że, że mogą zostać wielkimi mistrzami.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.